Hit it! That's what I'm talking about. Wait!
Okay, now, from the beginning.
Hit it, boys.
All you men with suits and ties, just sitting in the crowd smoking big cigars. I hope you're ready for what's coming now. I'm the one, I'm the lady that will bring you down. There's a joint on the corner where the big boys play, where the whiskey's running like the river, but they all never come for the booze and bass. I'm the one, I'm the lady that'll rock this place. That'll rock this place. That'll rock this place. Rock this place. Rock this place. Rock this place. There's a joint on the corner where the big boys play.
Usiądźmy na moment. Słuchając tego urywka, fragmentu listu świętego Pawła o prawdziwej miłości, moglibyśmy zadać pytanie, no po co jest to czytane, po co jest to powtarzane, skoro to jest jakiś ideał, do którego nie doskoczymy. Miłość idealna, po prostu bez żadnej skazy, taka korektna 100%. Ktoś może mówić, to jest ideał nie do osiągnięcia, ale przecież jeśli Ewangelia podpowiada nam, daje nam pewne rady, udziela nam jakichś wskazówek, to nie po to, żebyśmy za wszelką cenę oczekiwali sami od siebie, że będziemy ludźmi doskonałymi, idealnymi, bezgrzesznymi i w ogóle, ale wytycza nam pewien kierunek, wytycza nam pewien cel. Pytanie, na ile my jesteśmy zainteresowani, aby ten cel w życiu osiągnąć, cel miłości wobec drugiego człowieka. Ktoś mówi tak, żeby było szczęśliwe małżeństwo, to trzeba codziennie robić 3 rzeczy, ale każdego dnia, to jest ważne, codziennie, każdego dnia. 30 sekund pocałunku. Panie Pawle, dalibyście radę? 30, ale każdego dnia. 30, nie 3, tylko 30 sekund pocałunku. Sprawdzimy po przysiędze. 30 minut rozmowy. Pani Magdo, jest to do zrobienia? I 3 minuty modlitwy, rozmowy z Bogiem.
Jezus Chrystus podniósł tę relację małżeństwa do godności sakramentu, żeby uświęcić, tak? Żeby pobłogosławić drogę, którą dzisiaj rozpoczynacie jako nowa rodzina, jako nowe małżeństwo. Próbujemy tak? No to mam prośbę, moi drodzy, żebyście też może co miesiąc albo co pół roku, jak będziecie dzwonić do państwa młodych, ciągle państwa młodych, no to pytajcie, jak tam te 30 sekund pocałunku każdego dnia, 30 minut rozmowy i 3 minuty modlitwy. Amen.